Witam Was serdecznie, tak jak obiecałam na swoim Instagramie. Dzisiaj film, krótki film dotyczący, jak zwiększyć mobilność w stawie skokowym. Opowiadałam tam swoją historię na jednym z poprzednich wideo dotyczącą zaniku wydzielania hormonu wzrostu. No, jeżeli to się dzieje u dziecka, to wówczas bardzo często pojawiają się zmiany osteoporotyczne w stawie. Dotknęło mnie to w stawie skokowym, w związku z tym staw skokowy ma zupełnie inną budowę, jeśli chodzi o ustawienie kości, więc fizycznie nie jest możliwe, żeby ten staw miał taką ruchomość jak prawa noga, tak? Natomiast pamiętajcie o tym zawsze, że jeżeli macie nogi, stawy skokowe bez przebytego zapalenia, bez deformacji tkanki kostnej, tudzież tkanki łącznej, no to nie stanowi to żadnego problemu, żeby tę mobilność poprawić, tak? Ja ze względu na te, no można tak powiedzieć, problemy, nie problemy, teraz to już nie jest problem żaden, związany właśnie z lewym stawem skokowym. Muszę po prostu inaczej rozstawiać nogi, inaczej ustawiać stopy. Natomiast jeśli chodzi o zwiększenie ruchomości w tym stawie, najprostsze ćwiczenie dla każdej osoby. Trzymamy nogę wyprostowaną i ciągniemy po prostu za dużego palucha. 20 razy mocno ciągniemy. Będziecie czuli napięcie w całym ścięgnie podeszwowym, będziecie czuli, jak ciągnie Was aż łydka, tak? Achilles, łydka, więc to jest bardzo dobre ćwiczenie na rozciąganie. I w takiej pozycji, jeżeli ktoś jest wyjątkowo wytrzymały, można sobie również robić gua sha na ścięgnie podeszwowym, tak? Palucha zadzieramy jedną ręką, nogę mamy wyprostowaną i skrobiemy po ścięgnie, po całej podeszwie od paluszków do pięty, od paluszków do pięty. Niezwykle bolesny zabieg, ale uwierzcie mi, że po pierwszym zabiegu mobilność już się zwiększy. To taka jedna z najprostszych rzeczy, jeśli chodzi o fizjo, co możecie sobie zrobić. Oczywiście wspięcia na palce, wspięcia na palce w przysiadzie, wspięcia na palce w przysiadzie z ciężarem, czyli ze sztangą. Ja robiłam chyba po 20 powtórzeń ze sztangą 60 kilo. Więc no i to robiłam tydzień po tygodniu, po tygodniu, po tygodniu. Zawsze, zawsze w soboty miałam i mam do tej pory trening rehabilitacyjny, w którym Wszystkie te nierówności są pokrywane, więc też sobie tak wybierzcie, taki dzień sobie ustalcie. Natomiast piszcie w komentarzach ewentualne pytania i ja już kończę, bo za 2 dni, czyli w niedzielę, są zawody i w sumie trzeba odpocząć chyba, tak? <laughs> Pozdrawiam Was serdecznie i do usłyszenia.